Cześć, witajcie w kolejnym 48. odcinku Przygód Wieśka. Tym razem naszą serię otworzymy nieco nietypowo, bo już dawno nie było meczu reprezentacyjnego. Polska reprezentacja na chwilę obecną zajmuje mocne ostatnie miejsce, w związku z czym być może po meczu z Turcją mocno się zdziwimy, gdy w końcu do tych 4 punktów na koncie dopisze się jakieś 3. Kalendarz przesunięty, Turcja przygotowana, oby i reprezentacja Polski była przygotowana, bo ruszamy z meczem. Kędziora podaje do Lewandowskiego, który natychmiast górą przerzuca do Wieśka. Polski napastnik zbiega na prawe skrzydło, jest na wysokości pola karnego Turków, dośrodkowuje lewą nogą na Roberta, ale niestety piłka została zablokowana. Zwróćmy uwagę, co robi Frankowski. Chyba nieźle posmarował sobie wazeliną plecy, ponieważ przejechał na nich z dobre 2 metry. I nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie zwykłe zaprzeczenie prawom grawitacji. No bo jeśli spadł na murawę pionowo w dół, no to skąd nagle wziął się poślizg? Rzut rożny dla reprezentacji Polski, Wiesiek przepycha się z rywalami w polu karnym, piłka dokładnie do niego na głowę, strzał, ale jak widać reprezentacja Polski rządzi się swoimi prawami i zastosował złą żelatynę. To znaczy miało być brylantynę, ale patrząc na jakość strzału polskiego napastnika, to równie dobrze zamiast cukru pudru mógł użyć mąki na włosy. Lewandowski z piłką, przerzut do Wieśka Ździebełki, który wychodzi, nie wychodzi, niestety nie dał rady prześcignąć jednego z tureckich obrońców, zagranie do Linetego, strzał i polska reprezentacja w 39 minucie wychodzi na prowadzenie przeciwko producentom kebabu. A teraz krótka refleksja, na którą zwróciłem właśnie uwagę. Ździebełko, który na polskiej koszulce nie ma ł, tylko l, sprawia, że należałoby się zastanowić, czy bramkę właśnie strzelił Karol Linetty, czy może Karol Winetty. Być może właśnie dokonaliśmy odkrycia, którego nie ogarnęła nawet sama Wikipedia. Gorzej, co jeśli Lewandowski to tak naprawdę Lewandowski? Czuję, że zabrnęliśmy w bardzo ciemną, ślepą uliczkę. Wracamy do meczu. Polska reprezentacja obejmuje prowadzenie jeszcze w pierwszej połowie 1-0 z Turcją. Frankowski przejmuje bezpańską piłkę i od razu kieruje podanie do Lewandowskiego. Wiesiek Ździebełko rozpędza się w kierunku bramki rywali. Wyprzedza tym razem wszystkich obrońców. Sprytne przełożenie piłki na prawą nogę, strzał. Jednak bramkarz wybija, do piłki dopada Lewandowski i 2-0 od 63 minuty. I to jest właśnie ten instynkt strzelecki. Mógł odpuścić, widząc Wieśka, który ustawia sobie piłkę na prawej nodze, ale przypuszczał, że strzał nie do końca może się udać. Bramkarz być może popełni błąd, wybijając piłkę na bok i dopadł do futbolówki, podwyższając prowadzenie reprezentacji Polski. Może zabrzmi to niedorzecznie, ale wygląda na to, że Polacy nie chcą już zajmować prestiżowego ostatniego miejsca w tabeli do eliminacji Mistrzostw Europy. Z tej powtórki widać, że Robert Lewandowski oddał świetny, celny strzał. Nawet sam Brzęczko Sousa jest pod wrażeniem, a to naprawdę coś znaczy. Podsumowując, polska reprezentacja prowadzi 2-0, a boisko właśnie opuszcza Winetty.
Kagweci dopada do piłki i prostopadle piętką zagrywa do Undera. Ten strzela, chociaż w zasadzie to i toczy piłkę, która i tak pomimo interwencji Wojciecha Szczęsnego wpada do bramki. Glik podczas tej akcji ofensywnej przeciwników wyglądał, jakby był zaczarowany, patrzył na piłkę, jakby zobaczył ją pierwszy raz w swoim życiu. A to doprowadziło do łatwego przebicia się zawodników drużyny tureckiej w polu karnym reprezentacji Polski. Strzał Undera, który wyglądał w taki sposób, jakby nie zjadł dziś śniadania i nawet wczorajszej kolacji, okazał się być zbyt trudny dla Wojciecha Szczęsnego, który przepuścił futbolówkę pod własną nogą. Żurkowski do Krychowiaka, ten górą do Wieśka, Wiesiek zgrywa głową do Lewandowskiego, Lewandowski z powrotem do Wieśka, zobaczmy, polski napastnik przebija się między dwoma zawodnikami drużyny przeciwnej, strzał z... Dwa. Ja nie wiem, nie jestem w stanie zrozumieć, jak tępą dzidą trzeba być, aby oddać strzał w taki sposób, żeby kamerzysta stojący przy bocznej linii boiska uciekał przed futbolówką. Niestety, ale uważam, że za akcje tego typu powinni dawać ujemne punkty. Teraz Jóźwiak oddaje strzał, ale golkiper turecki bez problemu łapie futbolówkę. Ten przynajmniej strzelił w światło bramki. Jóźwiak do Żurkowskiego, Żurkowski do Zielińskiego, na lewe skrzydło, dośrodkowanie na głowę do Wieśka. Wiesiek niestety strzela w swoim stylu. Myślę, że ktoś powinien wręczyć mu białą laskę, na czole nakleić znak niepełnosprawności i temu panu już podziękujemy. Z tego ujęcia wyglądało to tak, jakby podczas uderzenia główki chciał jeszcze dokonać przysiadu kibelkowego. Dziwna technika, dziwny sposób gry w dzisiejszym meczu. Miejmy nadzieję, że nie posadzą go na ławce w przyszłym meczu. Zieliński z rzutu rożnego wrzuca piłkę w pole karne. Wiesiek oczywiście musiał dotknąć piłki, nie mógł zostawić tego kolegom. Bramkarz tureckiej drużyny łapie futbolówkę, a sędzia kończy ten mecz. Na szczęście dla biało-czerwonych mecz kończy się zwycięstwem 2-1, a to oznacza, że w końcu mogą przypisać sobie 3 punkty. Wiesiek Ździebełko w dzisiejszym meczu, powiedzmy, że był i to będą dosadne słowa na temat jego gry. No ale żeby mu nie ujmować, powiedzmy, że zaliczył asystę. Polska po tym meczu awansowała na czwarte miejsce, ale niestety teraz czeka ich pojedynek z Anglią, która ma aż 12 punktów przewagi. Nie będziemy zatem przedłużać, miejmy nadzieję, że tym razem Wiesiek Ździebełko zagra na właściwym poziomie i nie będzie wstyd tego oglądać. A teraz po starciu reprezentacyjnym powracamy do La Ligi. Owszem, meczu z Anglią nie ma, ponieważ po prostu z uwagi na przemoc werbalną, jaka była zastosowana do skomentowania tego odcinka, lepiej dla nas oglądnąć kolejny mecz La Ligi. Polska reprezentacja w fenomenalnym i brawurowym jak na siebie stylu przegrała z reprezentacją Anglii 4-0, praktycznie nie posiadając piłki. I tyle tytułem reprezentacji. Przesuwamy kalendarz w przód i ruszamy na kolejne spotkanie z 18. Teneryfą. Zatem pogoń 3-punktowa za Atletico Madryt jest całkiem realna.
Perez na prawym skrzydle zostawia futbolówkę Elliotowi, podanie do Sola. Sol z kolei odpycha się plecami od Koulibaly'ego, znów Sol, zagranie do Padilli. Padilla do Sola, strzał, jakżeby inaczej. Real Madryt od 17 minuty przegrywa 1-0, ponieważ, przypomnijmy, goni Atletico Madryt, do którego traci raptem 3 punkty. Taktyka rodem z reprezentacji Polski, więc wszystko powinno się zgadzać. Koulibaly chyba był tak zafascynowany świetnie umięśnionymi plecami Sola, że nawet podczas akcji, kiedy futbolówka wróciła do napastnika drużyny przeciwnej, postanowił biec za nim, aby nadal podziwiać pracę jego pleców. 1-0 dla Teneryfy, bo jakżeby inaczej. Rodrigo z piłką zagrywa górą do Wieśka. Piękne przyjęcie na klatkę piersiową, prostopadłe zagranie do Viniciusa Juniora, który jest już w polu karnym. Brazylijczyk do Polaka, strzał! No mógł zabić, na szczęście obrońca nawet nie drgnął. Potężna bomba polskiego zawodnika, ale niestety Real Madryt nadal przegrywa 1-0. Chociaż teraz strzał zza pola karnego, myśmy się zagadali, a Wiesiek Zdziebełko zaczarował wszystkich. Myślę, że nikt tutaj zgromadzonych nie spodziewał się tego, że Wiesiek po prostu łupnie z czuba, zdobywając przy tym bramkę wyrównującą. Kibice na Santiago Bernabeu szaleją z radości, ale nie ma czemu się dziwić, ponieważ strzał Wieśka Zdziebełki jest naprawdę imponujący. Zwróćmy uwagę, aż załączyli Matrixa, żeby dokładniej pokazać uderzenie polskiego zawodnika. Delikatny banan tuż w okienko bramki bramkarza Teneryfy i jeszcze przed gwizdkiem kończącym pierwszą połowę tego starcia mamy remis. Vinicius Junior główką zgrywa do Fabiana. Zobaczmy na tę bajeczną kontrolę nad piłką. Vinicius tym razem na lewym skrzydle cofa piłkę do Grimaldo. Grimaldo wypatruje Ceballosa, ten do Wieśka. Wiesiek w tempo do Rodrigo, strzał i Real Madryt od 56 minuty prowadzi 2-1. Ależ mieliśmy przed chwilą spektakl świetnych podań, gdzie piłka przewędrowała z lewego skrzydła na środek boiska, by ostatecznie znaleźć swoją stację dokującą w bramce Teneryfy. Świetne podanie Wieśka Zdziebełki wprost w tempo do Rodrigo, który wybiegł akurat przed obrońców drużyny przeciwnej. Aby Brazylijczyk nie trafił w bramkę, musiałoby w tej chwili przejść tornado nad stadionem, a w Hiszpanii w tej chwili raczej jest to niemożliwe. Chociaż zważywszy na okoliczne zmiany klimatyczne, to kto wie, czy niedługo i tak tornada nie będą przechodziły nad Santiago Bernabeu. Póki co 2-1 dla Realu Madryt i chyba już można oficjalnie powiedzieć, że królewscy rozpoczynają pogoń za Atletico. Dani Ceballos z futbolówką, podanie do Wieśka. Wiesiek zostawia piłkę, a w zasadzie nabija Fabiana. Fabian okiwał obrońców, zagranie do Wieśka. Wiesiek z lewej nogi w polu karnym i mamy 3-1. W zasadzie wpada nam bramka po bramce. Zobaczmy na tę dziwną cieszynkę. Komuś tutaj delikatnie rzecz ujmując chyba za mocno przyświeciło słoneczko. Albo po prostu Wiesiek nie był w stanie znaleźć innej formy egzaltacji swoich emocji po tym, jak strzelił swoją 30. bramkę w La Lidze.
Po tym uderzeniu Wieśka Zdziebełki Real Madryt będzie mógł zacząć grać nieco bardziej spokojnie, ponieważ na swoim koncie ma dwubramkową przewagę. Na tablicy wyników w końcu widnieje rezultat, który obrazuje grę trzeciej drużyny z 18. Widać po minie Wieśka Zdziebełki podczas biegu, że zdecydowanie jest on zdenerwowany grą reprezentacyjną i gdzieś w końcu musi wyładować swoje negatywne emocje. Dobrze, że zamienia je na bramki, bo inaczej mógłby wybić któremuś z zawodników zęby, a to z pewnością skończyłoby się zawieszeniem nie na mecz, a na parę miesięcy. Z drugiej strony z pewnością otworzyłoby to dla Polaka nową ścieżkę kariery, ale nie jestem pewien, czy byłby on zainteresowany, ponieważ po dzisiejszej cieszynce widać, że i tak nie ma zbyt równo pod sufitem. Długie podanie do Wieśka Zdziebełki, ten do Fabiana, o dziwo nie ma spalonego. Hiszpański pomocnik rusza, decyduje się jednak podać do Zdziebełki, ten ma przed sobą tylko bramkarza, lewa noga, ależ nieprawdopodobnie udało mu się zmieścić piłkę między rękawicą a słupkiem. No i w tym momencie Wiesiek Zdziebełko odnotowuje hat-trick. Dzisiaj polski napastnik jest nie do zatrzymania, on wprost emanuje swoją energią do strzelania. Nie mam zielonego pojęcia, czy po ostatnim strzale lewą nogą przeciwko Turcji ktoś odkręcił mu tą felerną i dokręcił sprawną, ponieważ to jest już jego drugie trafienie z tej nogi w dzisiejszym meczu. Przypomnijmy, że Real Madryt w początkowych minutach tego meczu przegrywał nawet z Teneryfą 1-0, a w tej chwili chyba wszyscy już zapomnieli o tym blamażu, ponieważ Wiesiek Zdziebełko stanął na głowie, włosach, rzęsach, brwiach i czymkolwiek tylko się da, aby odwrócić losy tego spotkania i dzięki temu w tej chwili na tablicy wyników widnieje rezultat 4-1. Sol atakuje bramkę Realu Madryt, zobaczmy strzał w Koulibaly'ego, jednak wciąż piłka u Teneryfy. Ostatecznie Courtois gasi pożar, piłka ląduje u niego w rękawicach, zobaczmy, jak wybiega sprintem, ale chyba znów zwątpił w to, co chce osiągnąć. Teraz biega jak pomigany od prawej do lewej. Za każdym razem, kiedy dzieją się takie akcje, zastanawiam się, kiedy w końcu weźmie i wrzuci sobie piłkę do bramki. Na szczęście udało się wznowić grę bez zbędnych komplikacji. Sol otrzymuje podanie i od razu przerzuca piłkę do Lejwy na lewe skrzydło. Zobaczmy skrzydłowy z powrotem do Sola. Sol przewraca się w polu karnym, jednak nadal piłka pod nogami Teneryfy. Dośrodkowanie w pole karne, strzał Padilli. I jakimś cudem udało pokonać się jakże świetnie dysponowanego Courtois. Bardzo bramki królewscy stracić nie chcieli, ale teraz jakoś dziwnie oniemieli. Niestety, ale gra się do końca, a zespół Teneryfy jest tego najlepszym przykładem. Nie złożyli broni i właśnie zdobyli swoją drugą bramkę w tym meczu, pomimo zatrważającej wręcz przewagi Realu Madryt. Przy tej akcji ofensywnej zawodników Teneryfy można postawić łatwą diagnozę. Diego Carlos, który wyskakiwał do piłki, ma po prostu zeza głowy. Nie trafił ani w piłkę, ani w rywala, co spowodowało bramkę na 2-4. Na szczęście dla królewskich Wiesiek Zdziebełko zadbał o rezultat tego meczu, w związku z czym nadal mamy bezpieczną przewagę.
Wysoka piłka do Odriozoli na lewe skrzydło. Delikatne problemy z przyjęciem, zagranie do Wieśka Zdziebełki. Ten odwraca się z futbolówką, prostopadłe zagranie do Luisa Alberto, ten ma przed sobą tylko bramkarza, strzał delikatnie nad ziemią i jeszcze w doliczonym czasie gry królewskim udało się podwyższyć prowadzenie na 5-2. Wiesiek Zdziebełko odnotowuje asystę, a Luis Alberto uszczęśliwia Santiago Bernabeu po raz piąty. Zawodnicy Teneryfy ewidentnie skupieni już byli na zegarze odliczającym sekundy do końca meczu. Tymczasem królewscy jeszcze po raz kolejny zdołali ukąsić Teneryfę. Tym razem dla odmiany nie Wiesiek Zdziebełko, a Luis Alberto. Chyba już nikt nie sądził, że w tym meczu padnie jeszcze jakaś bramka, ale jak to bywa w futbolu, dopóki piłka w grze, wszystko może się zdarzyć. Jeszcze przed nami wznowienie tego meczu i tak jak można było się spodziewać, gwizdek końcowy. Real Madryt pewnie zwycięża 5-2, a Wiesiek Zdziebełko dzięki swojemu dzisiejszemu poświęceniu dostał kolejną piłkę, z których podobno, jak głoszą internetowe portale plotkarskie, buduje swoją własną prywatną piramidę Cheopsa. Pomysł ciekawy, nietuzinkowy, ale w takim razie piłek to on jeszcze będzie potrzebował z miliard. Realowi Madryt udało się w poprzednim meczu zdobyć 3 punkty, ale tak samo i Atletico, dlatego nadal różnica między tymi dwoma zespołami to tylko i aż 3 punkty. Lider ligowy Barcelona, jak widać, zaliczył małą wtopę, bo w tej chwili ich przewaga nad Realem Madryt to raptem 6 punktów. Przesuwamy kalendarz w przód i ruszamy na kolejny mecz La Ligi, tym razem przeciwko 12. Espanyolowi. Merida otrzymuje podanie, zrobił dosłownie dwa kroki i oddaje piłkę do Bare. Bare zrobił zwód i dwa kroki i zagrywa do Campuzano, który świetnie owinął się wokół Umtitiego. Dobrze, że Ferland Mendy pozostał do końca świadom tego, co dzieje się w polu karnym królewskich, bo inaczej prawdopodobnie Courtois wyciągałby piłkę z bramki. Sposób, w jaki dał się ograć Umtiti, myślę, że spokojnie mógłby wylądować w jednej z baśni Andersena. Tymczasem Fabian prostopadłe zagranie do Wieśka Zdziebełki, który jest na lewym skrzydle, świetnie minął obrońców, zagranie piętką do Viniciusa Juniora, ten cofa piłkę do Fabiana, ale ten niestety trafia w sambę. Może i osobiście hiszpański pomocnik lubi latynoskie tańce, ale niech nie pokazuje tego na boisku, tylko po prostu zapisze się do jakiejś szkoły tańca. Było blisko wyjścia na prowadzenie, jednak Samba stanął na przeszkodzie. Rzut rożny dla Realu Madryt, wrzucać w pole karne będzie Fabian, już dobiega do piłki, piłka na Winicjusza, Winicjusz zgrywa do Koulibaly'ego, ten główką do Rodrigo, strzał i przepiękna bramka w 33 minucie. Zupełnie zdezorientowana obrona Espanyolu, no i efektem tego mamy bramkę. Zwróćmy uwagę na powtórkę, strzelać mógł Winicjusz, ale zdecydował się na podanie, strzelać mógł Koulibaly, też zdecydował się na podanie. Wbrew pozorom nawet i Rodrigo mógł jeszcze podawać dalej, ale wszyscy rozstąpili się przed Brazylijczykiem niczym pasażerowie komunikacji miejskiej przed Kanarem, w związku z czym nie było innego wyjścia jak po prostu uderzać na bramkę. Dzięki czemu mamy 1-0 z Espanyolem i to znów Real Madryt jest bliżej 3 punktów.
De Tomas otrzymuje piłkę przed samym polem karnym Realu Madryt. Zobaczmy, nikt nie jest w stanie odebrać mu piłki. Defensorzy biegają jak osłupieni, nie wiedząc, jak to zrobić. Bujalski mocno pracuje zagranie w kierunku Bare, ale tym razem Umtiti nie dał się zrobić niczym mebel z Ikei i wybija piłkę. Dani Ceballos zagrywa do Luisa Alberto, ten do Wieśka Zdziebełki. Polak sprytnie mija obrońców sprzed pola karnego, strzela, ale Samba chyba zębami wybronił piłkę, chociaż nie, szczęka jest w całości, musiał zatem interweniować rękoma. Zobaczmy, czy potwierdzą się nasze przypuszczenia na tej powtórce. Zdecydowanie tak, piłka została wyekspediowana za pomocą rąk. Vinicius Junior ewidentnie zagubił się na lewym skrzydle. Ferland Mendy prostopadłe zagranie do Wieśka, ten jest przed obrońcą, strzela. Tym razem Samba nie był w stanie interweniować w żaden znany sobie sposób i niestety skapitulował. Wiesiek Zdziebełko zdobywa drugą bramkę dla Realu Madryt, tym samym umacniając prowadzenie swojej drużyny. Bramkarzowi Espanyolu tak czy siak należą się potężne brawa, że w ogóle podjął się interwencji, ponieważ uderzenie polskiego napastnika było tak mocne, że piłka z taką samą siłą, z jaką wpadła do bramki, od razu z niej wypadła. Wiesław Zdziebełko kolejną swoją bramkę w La Lidze zawdzięcza niebywałej szybkości. Wspaniale zdołał się wbić między dwóch stoperów drużyny przeciwnej, następnie jednego z nich prześcignął, a drugi i tak nie sprawił mu żadnego problemu w oddaniu celnego, mocnego strzału. 32 bramka w sezonie Wieśka Zdziebełki ustala wynik na 2-0. Luis Alberto w pełnym galopie wyprowadza kontrę, zagranie do Wieśka Zdziebełki, ten nieco spowalnia akcję, zrobił półobrót, a w zasadzie 360 stopni, teraz biegnie na bramkę rywali, prostopadłe zagranie do Viniciusa Juniora, ten ma przed sobą tylko bramkarza, decyduje się na podanie do Wieśka, strzał i mamy 3-0 dla Realu Madryt w 88 minucie. Wygląda na to, że Zdziebełko dzwoni w tej chwili do Gabriela Jesusa, który gra na napadzie w Barcelonie, zapytać o to, jak mu idzie. Gdyż doskonale wie, że w La Lidze wszystkich napastników odstawił już o lata świetlne. Zobaczmy jeszcze raz na powtórkę. Vinicius Junior mógł strzelać, ale zdecydował się na podanie do polskiego napastnika, który przed sobą nie miał nawet bramkarza, tylko samą bramkę. Samba jeszcze biegł, jeszcze wierzył w to, że Zdziebełko pomyli się i uderzy w jego stronę. Niestety polski napastnik zdecydowanie uderzył po dalszym słupku bramkarza. 3-0 dla Realu Madryt po tym trafieniu i myślę, że do końca tego spotkania już wynik się nie zmieni. Luis Alberto przechwytuje piłkę, zagrywa do Diego Carlosa, Carlos do Courtois. No nie jest to mądre posunięcie, ponieważ ostatnio ciężko z myśleniem u bramkarza Realu Madryt. Na szczęście sędzia kończy to spotkanie. Real Madryt wygrywa 3-0, zgarnia 3 punkty i być może uda mu się w końcu przybliżyć do Atletico Madryt. Wiesław Zdziebełko zdobywa dzisiaj dwie bramki, trzecią dokłada jeszcze Rodrigo i tym rezultatem kończymy ten mecz.
A my pojedynkiem Realu Madryt z Espanyolem dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka. A jako że w tym tygodniu na kanale udało przekroczyć się 3000 subskrypcji, w nadciągającym tygodniu o 3 odcinki więcej niż normalnie. A to z kolei oznacza, że najbliższe przygody Wieśka Zdziebełki już jutro. Później środa, później piątek i na koniec standardowo niedziela. Jeżeli natomiast ten odcinek Wam się podobał, koniecznie zostawcie po sobie łapkę w górę. Standardowo jak zawsze zachęcam do pozostawiania komentarzy pod tym odcinkiem, a jeżeli nie chcecie przegapić następnych przygód Wieśka, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. To tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do usłyszenia niebawem. Cześć!